Siemano, siemano mordy, z tej strony KILERXPL, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie po raz kolejny w beamng Drive. Pod ostatnim filmem z beamng Drive było dużo łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, suba z dzwonem i komentarz. Jak będziecie chcieli więcej odcineczków z tej serii, to napiszcie mi w komentarzu koniecznie. Jak już widać, weszła aktualizacja do gry. Jak widzicie po samochodzie, to nie jest żadna modyfikacja. To jest aktualizacja, nie modyfikacja. Dodali również nowy o takiego samochód, to jest Charger FCV i Soliat Wendover, coś takiego jakiś, o, taki o też dodali. Nowe autko jakieś. Jeszcze tego nie sprawdzałem. No, powiem wam, daje dobrze. Do driftów to on się raczej nie nadaje, bo naprzód napęd, wiadomo. Ale zawsze coś tam można popróbować przednim napędem. Tak jak widzieliście. O. Dzisiaj sobie właśnie w taki sposób pokatujemy samochody. Pootwieramy drzwi. Będziemy, kurde, katować autko. O, teraz na przykład zrobię coś takiego. Albo o, mam inny pomysł. Cofniemy. Nie to miałem na myśli. Dobra. Uhuhu. Chyba nowe dźwięki dodali wybijania szyb. Że jak szybę wybijesz, to chyba jakiś nowy dźwięk jest. No bo już i taki był. Ja już nie wiem, nie pamiętam. Dobra. Ja mam taki fajny pomysł. Ty to nie masz w co walnąć. Dobra. I zrobimy mały wypadek. To widzimy się za chwilę. No siemano, jesteśmy po cięciu. Zrobimy zaraz sobie mały wypadek. Taki samochód, ten nowy versus ten. No to lecimy z koksem. Follow me. Dobra, gdzie on mi wyjedzie? O, widzę go.
Ja widzę, że o ten nie zdążył nawet wyjechać. Oj, rozklonowałem te. Kurczę, znowu pomyliły mi się te. Bo widzicie, małe lagi są. Małe, duże już. Już za dużo, za dużo samochodów. No, tym to może dałoby się coś. O kurde. <laughs> Ty, chyba ich nie rozdzielę. O kurde. To aż tak się potoczy, to nie wiedziałem. Dobra, tego to usunę. Niepotrzebnie. Oj, nie to. Okej. Okay. Nie wiedziałem, że ja ich później nie rozdzielę. Czekajcie. Spróbuję jeszcze raz. O, poszedł. No tutaj to nie wiem. Czy dałoby się coś zrobić? Nie wiem, nie jestem pewny. Tu by było trzeba było coś zrobić, żeby tak nie ten. A tutaj to tylko chyba maskę wziąć, wymienić. Szybę przednią. Pojedzie jeszcze chyba, nie? Nie pojedzie już. Nie, już chyba nie pojedzie. No już siadło coś. Nie chce jechać. O, ten pojedzie, a tamten nie chce. Jakby mu uszkodził tak jakby ten gaźnik, coś takiego. No już raczej nie pojedzie. To widzimy się w kolejnym wypadku. No siemano. Teraz będzie ten oto samochód versus tamta ciężarówka. No to co? A, czekajcie, cofnę trochę. Chyba za blisko stoi. Ale ładnie ten samochód wygląda, wam powiem. Bardzo ładnie. Trzeba cofnąć. Bo trochę za blisko stał. Oj, nie tutaj. I rura. No to lecimy. Nitro włączę. Uhuhu. No, powiem wam, że za ciekawie to nie wygląda.
Ja nie mogę. Ale się rozkraczył. Z tego to raczej nic nie będzie. Dobra mordy, to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, suba z dzwonem i komentarz, a jak będziecie chcieli więcej odcineczków z tej serii, to napiszcie mi w komentarzu koniecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!